Udało mi się ogarnąć stand na tę mini, mini kamerkę. Dobra, laski, tak jak mówiłam na TikToku, dzisiaj zrobimy o operacji, mojej operacji klaty, mojego biustu. I zaczniemy może od tego, bo tam było właśnie zawsze cały czas są pytania, jaka klinika. Ja wam pokażę, może uda się tutaj pokazać. Jest to ta klinika, na Instagramie możecie jej znaleźć. Estetyka piersi Kielce, doktor Artur Bocian. Ja polecam z całego serca. Zajebista w ogóle klinika, e, bardzo fajna opieka. No mega, ja to bardzo, bardzo miło wspominam. Nie miałam żadnych zastrzeżeń co do wizyty właśnie, e, ani podejścia lekarza. No, no mega to było. Powiem wam, że no właśnie lekarz dużo mi pomógł w podjęciu decyzji, e, jakie implanty ja potrzebuję i jakie będą najlepsze do mojej budowy ciała, do mojej klatki piersiowej, bo też laski musicie się przygotować na to, że przychodząc ze zdjęciami innych lasek, gdziekolwiek znajdziecie na, na internecie, <laughs> no to nigdy nie będzie wyglądało to tak samo identycznie jak u innej laski. Każde mamy inną klatkę piersiową i inaczej będzie to wyglądało. Nie wszystkie będziecie miały właśnie te, te piersi tak przysunięte jedna do drugiej. Właśnie u mnie tak jest i też lekarz mi to wytłumaczył, że jest to spowodowane moją, moją budową ciała i że ja po prostu tak mam i że on nie zrobi mi nic. Nie da się zszyć piersi razem, żeby one były razem jedna koło drugiej, chociaż mi na tym akurat w ogóle nie zależało. Ja wam w ogóle pokażę. Tutaj sobie zrobiłam screenshoty starych fotek, jakie znalazłam na swoim telefonie, aby wam właśnie pokazać, jak wyglądała moja klata, moja klata przed operacją. No to jak widzicie, to była moja klata przed operacją. Tam nie było nic i tu był stanik, laski! Tam miałam stanik założony, bo inaczej to ja po prostu, no widzicie, no macie szelkę od stanika, nie? To jest w staniku. Dramat! I to był pewnie stanik jeszcze z push-upem, bo ja tego czasu to ja nigdy nie mogłam sobie wybrać stanika, o tak, ten mi się podoba, tylko za każdym razem, gdzie nie weszłam, to pierwsze co, to było macanko, a mianowicie ja muszę wymacać wszystkie staniki, które mają wkładki. A teraz i po operacji ja w ogóle też nie mogłam się do tego przyzwyczaić, że ja wchodzę i biorę stanik, jaki mi się podoba, a nie pierwsze ja wchodzę i sprawdzam, który stanik ma wkładki. I wtedy dopiero wybieram. Ogólnie też znalazłam te moje karteczki, one są już troszeczkę takie pozamazywane, bo ja robiłam operację biustu w dwa tysiące osiemnastym roku na początku. I też chciałam wam powiedzieć, że ceny też w tych czasach już są zupełnie inne i pewnie też dużo różnych nowych rzeczy powchodziło. I ja miałam właśnie, tak jak wam mówiłam, implanty firmy Motiva. I tutaj jak gdzieś widziałam, to są jakieś Ergonomics Silk Surface. I ja mam trzysta w obu. No bo też w zależności, jak macie czasem asymetrię, no to też będziecie mieli, że może troszeczkę inną pojemność w jednej, a inną w drugiej. Też nie sugerujcie się tym, co mówią inne laski, że one mają czterysta, pięćset, sześćset, siedemset, bo to w zależności, wszystko zależy od firmy implantów.
No i, no i ja na przykład na początku też byłam taka, że a trzysta, czterysta, mało, dużo. Każda firma ma jakby chyba inną pojemność. No ale dobra, ja też nie jestem ekspertem, kto wie jakim, tylko mówię to na własnym przykładzie. Też mówię o tym nie po to, aby ludzi, nie wiem, zachęcać do takich operacji, ale powiem wam tak, że ja po zrobieniu tej operacji, to ja jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, że ja już mogę ubrać co chcę, nie muszę macać tych staników i w ogóle moje podejście, takie confidence się zmieniło. No ja jestem mega zadowolona. Czy zanim zapomnę, pokażę wam wszystkie zdjęcia, co mam tutaj porobione. Tutaj miałam też jakąś fotę, zestrzelałam w kiblu. <laughs> Zaraz po operacji. Widzicie, ja miałam tylko gaziki i miałam ten taki stanik specjalny do noszenia po i też jest taki pas. Ogólnie ja też miałam w ogóle na, przez parę pierwszych chyba dni, nie, nie pamiętam teraz dokładnie, bandaż zwinięty tutaj po środku po to, aby wam się tutaj nie zbierały jakieś płyny, bo jeżeli by się wam zebrały, to muszą je wam jakoś odciągać czy coś takiego. Więc nosiłam i miałam tutaj tylko gaziki, e, taki jako opatrunek e, na tych szyciach. Ogólnie moje blizny, dlatego moja siostra jest po prostu strasznie napalona, aby iść też na konsultację do tego mojego lekarza, ale ona też lubi, lubi to, że lubi to, chciałaby iść sobie też do innych. No oczywiście, ja wtedy zrobiłam to trochę na wariata. Ja zrobiłam to na wariata, ja w trzy miesiące y, zabukowałam y, i też odłożyłam pieniądze na operację. Mnie chyba kosztowała wtedy operacja coś koło czterech tysięcy funtów. Robiłam operację w Polsce oczywiście. Nigdy nie zrobiłabym operacji w Turcji, nigdy nie zrobiłabym też operacji w Anglii. Jakoś nie. No ja jednak ufam tym lekarzom w Polsce. Moja siostra też robiła operację nosa nie tak, nie tak dawno w Polsce i jest mega zadowolona. I co ja tu miałam mówić? Aha, jeszcze miałam tutaj w ogóle wam chciałam pokazać, jak te piersi wyglądały na początku. One będą wysoko, będą twarde. Yy, będą wyglądały jak dwie piłki, ale to się nie martwcie, bo to, to po jakimś czasie puści, nie? Yy, gdzie ja tu mam jakieś takie foto, żeby <laughs> tutaj ktoś nie zblokował. No tutaj mam takie jakieś takie foto, widzicie? Że one były dość okrągłe, dość takie podniesione, dość wysoko, dość twarde. Yy, piersi po operacji będą wam się układać i jakby goić yy, rok czasu. Tak właśnie mówię, że przez do roku czasu będą wam się zmieniać, nie? Nie to, że będą wam się zmieniać, przemieszczać, będziecie mieli raz na plecach, raz pod pachą. No nie, ale po prostu miękkość tych piersi, one będą wam troszeczkę lekko opadać, nie będą tak tutaj u góry. No i też e, właśnie nie powiedziałam jeszcze, że ja miałam implanty okrągłe. Szłam z nastawieniem na implanty y, anatomiczne, czyli te łezki, ale lekarz e, po przeprowadzeniu jakby rozmowy ze mną, jak aktywną osobą jestem, że też chodziłam już wtedy na siłownię, to mówił, że jednak te, na tamtą chwilę, te implanty, te łezki mogłyby mi się gdzieś obrócić i byłyby wtedy widoczne. Na tych okrągłych, no to nie nic, jeżeli on się wam będzie przekręcał, kręcił gdzieś tam, no to nigdy nie zauważycie nigdy jakiegoś tam, wiecie, czegoś, coś wam gdzieś tam sterczy, czy coś, no nie wiem, no. Dlatego się zdecydowałam na okrągłe. Ale też już na przykład teraz po, po takim czasie żałuję, że nie zdecydowałam się na, ym, jak to się nazywa? Profil, z tym y, podniesionym profilem. Bo już teraz chodzę sobie i na przykład, wiecie, stanik sobie, i po, mam sztuczny cyc i zakładam sobie staniki z push-upem, tak.
Bo po to, że te, też te piersi mi opadły, też e, przez to, że one są właśnie z tym niższym profilem, to czasem jakbym chciała, żeby właśnie one były bardziej zarysowane, no to sobie podbijam push-upem, nie? Ale ogólnie no, aha, i też wam pokażę już po jakimś czasie. Bez stanika, jak ten biust ładnie siedział i ładnie wyglądał, bo mam tutaj takie zdjęcie w takim, jak widzicie, takim, w takim body, widzicie? One już ładnie, ładnie leżały, ładnie były ułożone. A jeszcze powiem wam historię, gdzieś mam jeszcze w portfelu na pamiątkę. Ja byłam taka najarana, byłam taka szczęśliwa, że zrobiłam tę operację, że poleciałam pierwsze co w Anglii do sklepu Victoria's Secret wybrać sobie stanik, nie? Ja mówię, muszę, muszę. To było dwa tygodnie po operacji jakoś, nie? I chodziłam po sklepie i zbierałam wszystkie staniki. Nazbierałam wszystkie, no bo ja w sumie nie wiedziałam, jaki, jaki rozmiar teraz mam, nie? No mniej więcej wiedziałam, ale no nie wiedziałam, nie? I jakaś laska przyczaiła mnie właśnie pracująca tam, że, że ja tak zbierałam te staniki i ona przyszła do mnie i mówi, czy ty potrzebujesz pomocy, czy ty nie wiesz, jaki masz rozmiar? I ja jej powiedziałam, że mówię, że no tak, no miałam operację, ale one tutaj w Anglii są już do tego przyzwyczajone. Tutaj lasek dużo robi sobie biust, nawet w tamtym czasie też sobie robiło. I ona poszła do mnie do przymierzalni i mówi tak, laska, ale ty wiesz, że to nie jest dobry pomysł, jak ty jesteś świeżo po operacji. Mi te staniki wszystkie w ogóle tutaj nie przylegały na most, tutaj na mostku do ciała, przez to, że ten biust był napuchnięty, twardy, to ten stanik nie przylegał, teraz przylega. Ale ja byłam taka napalona i w ogóle gdzieś mam do tej pory kartkę, że ona na tamten czas, zaraz po operacji, wypisała mi bodajże trzydzieści dwa obwód, nie? trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, a bodajże podwójne D, nie? Takie miałam zaraz po operacji, ale potem no teraz mam takie C. Także spoko, jestem zadowolona, nie? Ogólnie na starcie podobno miałam A, chociaż ja zawsze twierdziłam, że ja miałam, nie miałam nic, nie? I też będzie fajna historia, bo powiem wam, że moja siostra też się decyduje na to i na pewno też to zrobi. Widziała moje blizny, widziała moją rekonwalescencję, widziała, y, czy też miałam ten ból, czy nie po operacji i jest strasznie napalona, też by chciała. No mówię wam, że ja też nie zrobiłam sobie tego dlatego, że nie wiem, coś mi się uwidziało, chciałam mieć, w ja w ogóle nie miałam, tak widzicie na tym zdjęciu, co tam było, tam nic nie było. Już mnie to denerwowało, ja nic innego w głowie nie miałam, a już jak to zrobiłam, to powiem wam, że nie pamiętam kiedy ostatnio. Po prostu tak wam głow, z głowy jeden, jeden wasz problem, dla mnie problem, chociaż to nie są problemy życiowe. Ludzie mają dużo większe problemy, ale taki kompleks, po, kompleks zniknął mi i go nie ma. Po prostu był, nie ma. I dlatego, jeżeli ktoś ma też tak ja miałam, że wam to non stop w głowie siedzi i macie pieniądze na to, no to sobie odłóżcie i zróbcie, będziecie laski zadowolone. Oczywiście, bo ktoś tam pisał o bólu. Ja nie miałam żadnego bólu, bo powiem wam, że no dostajecie środki przeciwbólowe, które bierzecie też potem do domu. Także bólu żadnego nie było. Jest dyskomfort tego, że no nie podniesiecie rąk, nie ruszycie się, nie wstaniecie same z łóżka przez pierwszy tydzień. Jak już przejdziecie pierwszy tydzień, to potem już jest z górki, to już jest po prostu gitara. Ja po półtorej tygodnia wróciłam do pracy, gdzie bawiłam trójkę dzieci, jedną wyciągałam z łóżeczka, chociaż powiem wam, że rodzina akurat wiedziała, że ja poleciałam na taką operację do Polski i dali mi fory i oni mi nie kazali tego robić. Ale w restauracji, bo ja pracowałam w trzech miejscach w tym samym czasie, nie?
E, w restauracji oni nie wiedzieli. I musiałam rozkładać palety z towarem, musiałam podnosić dziesięciolitrowe wiadro z base mixem do maszyny z lodami, no bo nie chciałam się też do tego przyznać, bo nie wiem, jakbym w ogóle patrzyli, by była taka, taka, no nie powiem jaka restauracja. I no tak, no jakiegoś bólu nie miałam, ale nie ryzykowałabym na waszym miejscu robić takie rzeczy, bo nie są one zalecane. W ogóle też mam tutaj gdzieś chyba taką, gdzieś miałam zapisaną listę zaleceń pooperacyjnych. Gdzie ja to mam? Ale tu pamiętajcie, że to było dwa tysiące osiemnasty, to jest stare, to się mogło na pewno zmienić. Tutaj macie na przykład zalecenia pooperacyjne po zabiegu chirurgicznym piersi. I macie na przykład ograniczenie aktywności fizycznej oraz seksu <laughs> przez sześć tygodni po zabiegu operacyjnym, nie? Zmiana opatrunku raz dziennie, ale tak jak wam mówię, to jest zaraz po operacji. Stosowanie kremu, tam wam jakiś krem, krem przepiszą, żeby na te, na te blizny. E, ograniczenie ruchomości kończynią górną do dziewięćdziesięciu stopni, że nie będziecie machać tymi rękami w tej we w te. E, badania kontrolne tam za tydzień po zabiegu, usunięcie szwów dziesięć dni po zabiegu, masaż blizn około dwa tygodnie po usunięciu szwów, poprzez ucisk-, uciskanie opuszkami palca rano i wieczorem przez okres trzech miesięcy. E, solari, e, co tu pisze? E, aha, można sobie e, właśnie stosować takie plastry silikonowe dwa trzy tygodnie po usunięciu szwów przez trzy do sześciu miesięcy. Stosowanie bielizny uciskowej przez okres sześć, cztery do sześciu tygodni po, od daty zabiegu. Masaże piersi w, zależ-, w, w zaleceniu lekarza po usunięciu szwów. Ochrona przed promieniami U V, czyli nie chodzicie tam na solarium, nie? Żeby wam te blizny się nie przebarwiły, żeby to się goiło, nie? Nie jest to zalecane. Także to takie też mam, mam dużo rzeczy właśnie pozapisywane na telefonie nadal od dwa tysiące osiemnastego po tej operacji. I ja nie miałam żadnego bólu. Raz wam mówię, tam jak mówiłam właśnie na tej drugiej platformie, że byłam taka mądra, że zamiast zawołać w nocy tą osobę, z którą byłam w mieszkaniu, to zdecydowałam, nie, że ja, ja sama wstanę, ja sama wstanę, nie? I nie wstałam z tego łóżka, więc zdecydowałam się zjechać na podłogę, że się odbiję plecami od łóżka. O nie, nie, nie udało mi się, to musiałam wołać tą osobę, żeby mi pomogła wstać. Ogólnie też ktoś tam mówi, że a, nie dacie sobie rady w ubikacji. Dacie sobie radę, jak nie będziecie nosić obcis- obciśniętych, y, takich obciskanych jeansów do zasuwania, tylko dresy, to sobie dacie radę w ubikacji, ale no to też każdy ma inny poziom, poziom czy ten próg bólu. Każdy inaczej reaguje na takie rzeczy. Dzieci tak samo, no, no to ciężko jest powiedzieć, nie? No i też jedynie co wam powiem, no to róbcie, róbcie dobry research, zanim się zdecydujecie. Nie proponuję, chociaż wiem, że to jest też tak, wiecie, że większość ludzi też się to... Nie latajcie do Turcji, ja nie wiem, co macie z tą Turcją, mamy w Polsce takich zajebistych lekarzy i, i nie ma takiej potrzeby. Oczywiście jest taniej, ale czy wy chcecie mieć taniej, a potem mieć komplikacje, jakieś cudawianki, jakieś dreny, chodzą te laski jak mi... Ja nie miałam żadnych drenów.
Tam laski z tymi jakimiś drenami, jakieś sranie w banie, co wy tam w ogóle, no nie wiem. I też potem co, jak wam będziecie mieli jakieś, jakieś komplikacje, to będziecie lecieć do Turcji? Nie, o ile ta klinika będzie jeszcze otwarta w Turcji, bo niektóre są w ogóle na jakiś czas, narobią operacje i zamykają się, bo nie chcą brać odpowiedzialności za komplikacje po operacjach. I nie macie nawet kogo do, do sądu czy za coś podać, bo, bo tego nie ma. Chociaż powiem wam, że no, podpisujecie tę formę, gdzie zgadzacie się na... Mogą się zdarzyć powikłania, ale to też po każdej operacji mogą zdarzyć wam się powikłania. Niekoniecznie jest to operacja plastyczna, po każdej może się coś wydarzyć. I to niekoniecznie z winy lekarza, ale też z waszej winy. Jak wy w ogóle się potem sami sobą zajmujecie? Czy wy przestrzegacie tych wszystkich zasad, tych wszystkich jakby informacji, które oni wam przekazali, że macie, no to, to wy potem macie w dupie, latacie, biegacie, machacie rękami, chociaż powiem wam, nie dacie rady. E, co tam jeszcze miałam mówić? A, e, mit tego, że implanty powinny być e, wyciągane po pięciu czy po dziesięciu latach. W tych czasach robią już takie implanty, że nie ma takiej potrzeby. Jedynie jeżeli, nie wiem, będziecie miały jakiś wypadek samochodowy albo jakiś tam, nie wiem, coś wam się stanie i ten implant pęknie, no to tak, ale tak, to nie ma potrzeby wyjmowania tych implantów. E, tak, ostatnio w ogóle było też pytanie gdzieś właśnie i też mówiłam o tym na, na TikToku, że e, piersi są zimne. Moje nie są zimne. Laski wszędzie wkręcają, że mają zimne cyce, nie? Ja mówię, nie mam. Nie mam. Też ostatnio widziałam gdzieś, wiecie, to podświetlanie, podświetlanie biustu em, od spodu, że wam te implanty świecą. No to tak samo jak sobie kamerkę, znaczy kamerkę, włączycie sobie latarkę na telefonie, przyłożycie sobie palec, no i wam się całe zaczerwieni. To tak samo jest niby z tym implantem, nie? Nie sprawdzałam, ale widziałam wideo. Sama widziałam, faktycznie świecą. Ale co to ma do czego? No i, a, karmienie piersią. No, ja mam implanty wprowadzane pod mięsień. I z tego, co pamiętam, to ja nie miałam żadnego, żadnej informacji, że nie będę mogła e, karmić mojego dziecka piersią. Z tego, co wiem, to można. Też teraz, no wiecie, ja mam wprowadzony też właśnie pod mięsień, też różne informacje, których ja w ogóle byłam tak napalona i w ogóle tam połowy nie słuchałam. Słuchajcie tego, co do was mówią, bo potem ja byłam po operacji w szoku, że mi właśnie poinformowali, ja mówię, co mnie tak ciągnie strasznie, no będziecie chodzić tak, nie? Będziecie tak chodzić przez, przez dłuższy okres czasu. Przez to, że jest z tego, co dobrze pamiętam, ale nie jestem pewna, było dawno, że oni, że ktoś powiedział, że właśnie te mięśnie, które były podniesione, aby wprowadzić ten implant, one były potem zszywane do jakichś mięśni pomiędzy żebrami. Mi się słabo zrobiło, ja mówię, co? No ale tak słuchałam, no ja pojechałam na wariata, ja chciałam już teraz, odłożyłam pieniądze, ale jestem mega zadowolona. Wy róbcie lepszy research, dajcie sobie czas, nie róbcie tak jak ja. Na przykład moja siostra robi to w prawidłowy sposób. Ja zrobiłam to trochę na wari- wariackich papierach. Nie wiem, jakie tam były, no to tak wam mówię o ten ból, no to jeżeli nie szarpniecie się coś, no to was to nie boli. Jest dyskomfort tego, że nie otworzycie sobie drzwi, ktoś wam będzie musiał drzwi otworzyć, nie przyniesiecie sobie reklamówki z zakupów. Ja w ogóle byłam mądra, poszłam do sklepu, że zrobię rosół komuś, ktoś nam, mną opiekował i wyszedł do pracy, nie? Ja mówię, rosół gotuję. To ja miałam chyba trzy, trzy marchewki w reklamówce, yy, jakąś cebulę i jakieś tam yy, mięso na rosół i ja myślałam, że nie dojdę, że tego nie doniosę, nie? To był chyba, nie wiem, drugi czy trzeci dzień po operacji, też mądra ja. Nie róbcie takich rzeczy. Przestrzegajcie. Jeżeli macie jeszcze więcej pytań, Piszcie w komentarzach, będę odpowiadać. Ja odpowiadam na wszystkie komentarze. Nie odpowiadam tylko na chamskie, na chamskie i głupie. No. Także mam nadzieję, że Wam coś pomogłam. Jak jeszcze coś pogubiłam i jeszcze coś Was ciekawi, no to mówię, piszcie wszystko w komentarzach. Będę dawać znać, będę pisać, najwyżej zrobię kolejny filmik. Życzę Wam pięknego dnia!